Witam Was wszystkich. Nazywam się Karolina Banaszczyk, jestem lekarzem stomatologiem. Niektórzy z Was mnie znają z mojej pracy. Co jest lepszego? Czekolada, tabliczka czekolady czy, czy paczka chipsów? Dobra, to może tak, ręka do góry to jest za czekoladą. Dobra, a ręka do góry to jest za chipsami. No i to was może zaskoczyć niestety, słuchajcie. Najlepiej jeść marchewki i jabłuszka. Ja polecam z tego względu, że to są nasze warzywa, owoce. Zresztą wszystkie warzywa i owoce są, słuchajcie, zdrowe, ale jabłka i twa-, twarde jabłka i marchewki tak naprawdę dodatkowo jeszcze wspomagają rozwój naszych szczęk. Z tego względu, że w waszym wieku buzie są jeszcze no, dosyć małe, szczęki są nie do końca rozwinięte, a wam wyrzynają się już zęby dorosłych tak naprawdę ludzi. Więc żeby to wszystko miało swoje miejsce, to musimy rozbudować tą podstawę kostną, a takie właśnie gryzienie twardych marchewek, jabłuszek, gruszek tak samo wspomaga dodatkowo, oprócz swoich wartości odżywczych, wspomaga nam tak samo jak najbardziej rozwój kości. Zaprezentuję, jak szczotkować zęby. Na razie szczoteczką manualną, taką ręczną, słuchajcie, dobrze? Jesteście w starszym wieku, ale na razie jeszcze spróbujemy zrobić taką metodę Fonesa kółeczek. Bardzo prosta zasada tak naprawdę. Uważam, że każdy powinien w ten sposób już myć zęby. I ja pokażę, jak się powinno robić i pomyślcie sami, czy tak robicie, dobrze? Czyli tak. Szczotkujemy zęby najlepiej od tyłu tak naprawdę, więc szczotkujemy kółeczkami, zaczynamy od tylnych zębów, bo najczęściej jest tak w gabinecie, słuchajcie, że przychodzicie i okazuje się, że z przodu zęby jak najbardziej to jedynki i dwójki są czyste, ale im dalej do tyłu patrzę, tym coraz więcej niestety tej, tej płytki jest. Więc tak, szczotkujemy od tyłu, przechodzimy na przednie zęby, też szczotkujemy kółeczkami cały czas, dobrze? Cały czas kółka, kółka, kółka. Do środka otwieramy buzię. Tu najlepiej jest taką miotełką wymiatać, bo tam nie ma takiej powierzchni, żebyśmy mogli spokojnie sobie to wyczyścić. Więc tutaj miotełkujemy, można też kółeczkami, ale lepiej miotełką, takim wymiataniem z tej perspektywy, tu, tu, tu. I na samym końcu dopiero szczotkujemy, czyli szorujemy, to co najczęściej jest błędem, bo najczęściej wszyscy myją w ten sposób. Więc szorujemy dopiero na tych powierzchniach, tych, których gryziemy, tu i tu. Więc tak, kółeczka, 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 wymiatanie i szorowanie. I na końcu, jak już skończymy wszystko, to robimy co?
Płukamy.
Nie. Po pierwsze nie płukamy, to jest bardzo ważne, a po drugie jeszcze musimy pamiętać o języku.
Wiecie, dlaczego nie płukamy? Czysta woda nie ma zawartości żadnych składników, takiej, która ma pasta, tak? Szczoteczką elektryczną nigdy nie szorujemy zębów. Tu jest, dlatego powiedziałam o tym wydłużonym trochę czasie szczotkowania, z tego względu, że szczoteczką elektryczną dokładamy do każdego zęba, do każdej powierzchni osobno. To jest naprawdę nie dwie minuty, a trochę więcej. Dlatego ja zawsze, jak ktoś ma szczoteczkę manualną, elektryczną, zalecam taką metodę łączoną. Sama też tak robię. Rano, kiedy nie ma czasu, jest szkoła, trzeba zjeść śniadanie, wszyscy się spieszą. Raczej myjemy szczoteczką manualną, bo to jest trochę szybciej. Szczoteczka, główka szczoteczki obejmuje trzy zęby. Szybko szczotkujemy kółeczkami, wymiatamy, szorujemy. A kiedy jest trochę więcej czasu na wieczór i możemy się skupić, zdelektować tym myciem zębów, szczoteczką elektryczną myjemy dokładnie, więc każda powierzchnia i tu, i tu, i od tej strony. I to samo, to jest takie żmudne, długo trwa.